Witajcie, witajcie! Dzisiaj pokażę Wam pierwszą stronę mojego klasera z najstarszymi znaczkami. Trochę pytań się pojawia, jakie są moje najstarsze znaczki. To Wam pokażę, co do tej pory zrobiłem, bo ciężko było się zabrać do tego, ale poopowiadam Wam właśnie o pierwszej stronie, co tu jest, co to są za znaczki. Zapraszam serdecznie. Słuchajcie, poopowiadam Wam trochę o tych znaczkach. Pokażę Wam, co mam. Od razu zaznaczę, że ten klaser jest w trakcie tworzenia, więc nie ma tu jeszcze żadnego porządku. Na razie identyfikuję te znaczki. Określam, z jakiego są kraju, z jakiego roku, co tam jest przedstawione na tym znaczku i tak dalej. Zaraz wszystko się dowiecie. Dobra, także tutaj mogą, znaczki na pewno będą nie w tej kolejności, co trzeba, nie po kolei w latach, po prostu na razie są powkładane, bo na razie właśnie dokładam te karteczki z identyfikacją. Zacznijmy od początku. Co tu mam za znaczek? Tu mamy Hiszpanię. Jak widzicie, 1898 rok. Król Alfonso XIII. Wpisuję również numer w Michelu. To tego Wam nie będę czytał. War tax, czyli podatek wojskowy, wojenny. Kasowany, cena jakieś tam 15 centów, czyli niedrogi znaczek. Podatek wojenny. Widzicie? Te znaczki były z tej racji wydane właśnie. Tu będą różne powody wydawania tych znaczków. Zaraz zobaczycie. Dalej mamy Filipiny. Głowa ta sama, jak widzicie. Też król Alfonso XIII. Ten sam rok. Definitive, czyli ten taki standardowy znaczek. Cena już 2,5 dolara. Mniej więcej oczywiście w przybliżeniu. Zwróćcie uwagę, różni się tylko tutaj napisem u góry i napisem na dole. Środek jest taki sam. Dalej mam dwa znaczki, których nie udało mi się zidentyfikować. Na pierwszy rzut oka oczywiście, na pierwsze wykorzystanie tam aplikacji. O tych aplikacjach Wam mówiłem, u góry macie link. Jeśli to zajęłoby mi więcej czasu, to na razie zostawiam, więc na razie na tej stronie czterech znaczków tak szybko nie zidentyfikowałem. Wszystkie pozostałe się w miarę szybko udało zidentyfikować, więc będę je dalej identyfikował, szukał informacji o nich. Dalej mamy Węgry, 1919, Definitive. Ceny niestety nie znam. Turcja, 1888.
Dalej mamy Wyspy Turks and Caicos. Nie wiem, jak to na polski przetłumaczyć. Te karteczki piszę po angielsku. Możecie takie pytanie Wam przyjdzie do głowy, dlaczego po angielsku, a nie po polsku? Z kilku powodów. Po pierwsze, oglądają mnie osoby, które nie znają języka polskiego, a tak chociaż przeczytają sobie, co to jest za znaczek, bo na przykład mogą go nie znać. Po drugie, chciałbym, żeby ten klaser był taki uniwersalny. I po trzecie, korzystam z zagranicznych katalogów i nie chcę tego tłumaczyć na polski. Po prostu przepisuję. Dlatego właśnie to jest po angielsku. Hungary, czyli Węgry, 1915. I tu mamy fundusz wojenny również. Widzicie? Semi-postal mint, czyli z klejem. Cena też niewysoka, 15 centów. Nie wszystkie znaczki mi się udaje wycenić, no bo nie zawsze oferują w sprzedaży, a też trzeba mieć na uwadze to, że cena oferowana nie jest zawsze ceną sprzedażną, więc mogą oferować, nie wiem, 5 dolarów za znaczek, ale sprzedać go za dolara. Więc to, co wystawiają, ta cena, po jakiej wystawiają, no nie jest ceną sprzedaży. Cena sprzedaży może być inna. No ale dobra, dalej mamy Hiszpania, 1874, podatek wojenny, znowu war tax, kasowany, no ten kosztuje około 2 dolarów. Mniej więcej za tyle go wystawiają. Tu zwróćcie uwagę, jest jakaś adnotacja jakaś na znaczku. Takie adnotacje czasami pojawiały się na urzędowych znaczkach, na przykład na znaczkach, które były naklejane na czeki bankowe. To on był kasowany nie kasownikiem, a właśnie jakimś tam podpisem, datą czy czymkolwiek takim. Dalej mam Egipt, 1902 rok, Sfinks, ze Sfinksem, z piramidą, no też kasowany. Tu nawet mógłbym się doczytać, jaka to jest data. Tego nie zidentyfikowałem w miarę szybko, będę musiał dłużej pogrzebać. Dalej mam Finlandia, 1902. A, nie widzicie, chwila, moment. Finlandia 1902. Zwróćcie uwagę, że ta Finlandia jest bardzo podobna, ten znaczek finlandzki jest bardzo podobny do sowieckiego, do rosyjskiego znaczka. Tu środek, dwie głowy, ale tutaj na dole macie napisane 1 mark K, A, przez dwa razy K. Nie wiem, czy to widać. Także on był drukowany w Finlandii. Bardzo podobny do tych Ze wschodu. Ale też niedrogi, 15 centów mniej więcej, oczywiście to jest taka mniej więcej wycena. Dalej mamy Egipt, 1866. To jest najstarszy znaczek jak dotychczas, który zidentyfikowałem. Ceny też niestety nie udało mi się znaleźć. Zwróćcie uwagę, jak on wygląda. Trochę przesunięcie, niedokładny taki jeszcze surowy. No, 1866. Dalej mamy Filipiny, 1896. Czysty znaczek, ładny, filipiński. Tutaj jakbyście się doczytali, to jest Filipas Telegrafos. Jakoś tak napisane. Także Telegraph and Telefon. Widzicie tutaj powód wydania, czyli to jest jakiś znaczek telegraficzny. Nie wiem, może jakieś informacje, telegramy były wysyłane, naklejany był ten znaczek. No już tak głęboko nie analizowałem tego. Na razie tylko tak chciałem zrozumieć, co tutaj mam na tej stronie. Tego znaczka to jest czwarty znaczek, który mi się nie udało zidentyfikować tak w miarę szybko, więc będę musiał dalej poszukać. Tutaj mamy Travancore, 1941, Maharaja, oficjalny znaczek, tam 1 dolar mniej więcej. Tu zwróćcie uwagę, serwis, nadruk serwis, czyli jakiś służbowy znaczek, tak mi się wydaje. Tak to wygląda. Dalej mamy co? Tu mamy Austrię, 1867, znaczek gazetowy, newspaper. Znaczki gazetowe mi się podobają. Najczęściej, o widzicie, kasownik Wiedeń, Wien. Wiedeński kasownik. Lubię znaczki gazetowe, bo są najczęściej cięte, a ja lubię znaczki cięte. Dalej mamy Maroko, 1912. O, tu nie wpisałem, że to jest czysty znaczek. No zapomniałem, ale to nic. Dalej mamy Izrael, 1948. To jest najnowszy, można powiedzieć, z tej strony znaczek. On nie będzie w tym klaserze ostatecznie, bo mam taki pomysł, żeby ten klaser był tylko na znaczki do I wojny światowej, czyli w okolicach 1900 roku, powiedzmy, żeby krążyło tutaj. Także tu będą starsze znaczki, ten znaczek wyskoczy stąd, no ale na razie tu zostanie. I jeden z najdroższych, chyba to jest najdroższy, 4 dolary, mniej więcej wycena. I tutaj mamy El Salvador 1897 z cyfrą, czysty registration, czyli jakaś rejestracja, jakiś urzędniczy może to być znaczek, ale to też nie wchodziłem w szczegóły, na razie tak wstępnie analizuję. No i ostatni rząd.
Tutaj mam Turcja 1871. Tutaj mam Szwajcaria. Tu wpisałem konkretną datę, ponieważ na kasowniku tą datę widać. Postanowiłem, że <clears throat> jeśli będzie widać datę na kasowniku, to będę ją tu konkretnie wpisywał. Bo ten znaczek był wydany, pierwsze wydanie miał 1880 któryś. Ale no tu widzę kasownik 1901, więc wpisałem 1901. Dalej mamy Wiktoria, też 1901, tu widzicie, nawet sami widzicie. Melbourne, kasownik, około 2,5 dolara cena. Słowenia 1920, no, bardzo tani znaczek. Chainbreaker. Czechosłowacja też ma znaczki Chainbreaker, czyli rozrywacz łańcuchów, tak to można przetłumaczyć na polski. I ostatni rząd moich starych znaczków. Znowu Travancore. Przed chwilą było, widzieliście Travancore, dlatego mówiłem, że nie są jeszcze poukładane. 1941, on też wyskoczy z tego klasera, jego tutaj nie będzie. A też koło 1 dolara. Nowa Południowa Walia, 1879. Kasowany jakieś 3 dolary kosztuje. Dalej mamy Francja. W ten sposób Francja 1929. Jest już wstępnie skasowany i rzeczywiście ten kasownik jest wszędzie taki sam, jak w internecie znalazłem zdjęcie, to jest dokładnie identyczny kasownik, więc to nie jest kasownik przestawiony za każdym razem inaczej. No i mamy znowu Nowa Południowa Walia, EMU 1888 rok. Też kasowany jakieś pół dolara. Tak to wygląda. Jak widzicie, tych znaczków troszkę mam. No, oczywiście to dopiero pierwsza strona, jest ich tu więcej, ale to wszystko ja będę identyfikował sukcesywnie, bo no, identyfikacja takiej strony zajmuje mi jakieś 1,5 do 2 godzin. Mniej więcej tyle to ja spokojnie oczywiście to robię, wpisuję sobie w tabelkę, żeby potem wydrukować te karteczki. Także to trochę zajmuje czasu, to nie jest 3 sekundy i dlatego sukcesywnie Wam będę pokazywał. No i to wszystko, słuchajcie, na dzisiaj to wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Cześć!